Witam, dzisiaj spojrzymy sobie na kwiat Kalanchoe Queen, bardzo ładny kwiat, zaraz wam pokażę. Kupiłem te kwiaty, bo podczas moich niedawnych podróży poznałem fajną lochę w Kambodży, no i niebawem się tam będę wybierał, no nie wypada jechać z pustymi rękami. Spójrzmy na te kwiaty, bardzo ładnie się prezentują, myślę, że nowo poznana locha będzie zadowolona i będzie fajnie, będzie fajnie. Kwiatki są naprawdę bardzo ładne, trochę różowe. Tutaj te pąki widzimy zielone, które niebawem się otworzą na swój świat. Kalanchoe, kalanchoe, bardzo fajnie. Nie wiem, co oni tam w Kambodży mają, dopiero się dowiem, ale takiego czegoś raczej nie mają i bardzo fajnie to wygląda. No jak kwiatuszki rosną sobie bardzo ładnie, ja jestem jaki jestem, ale lubię kwiatki, w ogóle lubię różne takie miłe rzeczy. No i do kwiatków zawsze to będę mówił, do kwiatków się mówi. Do kwiatków się mówi, bo one słuchają, a jak się mówi do kwiatków i one słuchają, to aż lepiej rosną. No, jeśli chodzi tutaj o podlewanie tego kwiata kalanchoe, no to jest to bardziej taki kwiat dekoracyjny, wiadomo, on nie jest do spożycia. Jeśli chodzi tutaj o podlewanie, to umiarkowane, żeby też go nie przelać, ale też musi pić. Też musi pić, jak każdy człowiek. No i tak kalanchoe wygląda. Polecam każdemu, bo bardzo fajna roślina. Spójrzcie, to ma w ogóle takie jakby liście, nie wiem, jakby to na to spojrzeć. No to wygląda jak puzzle, jakby to było jakieś plastikowe, a to nie. To jest normalne, to są normalne, żywe liście, tylko po prostu one mają taką strukturę. Elegancko, elegancko, takie nietypowe te kwiaty, tak jak mówię, locha będzie zadowolona i będzie fajnie wszystko. No, dobra, bo ja muszę jeszcze bilety kupić, muszę kupić bilety, bo batyskafem tam nie dopłynę, bo jest w naprawie, także tak kalanchoe wygląda, no i ja się pomału zbieram, no. Także polecam, polecam. Na razie.